No to ja witam Was bardzo serdecznie razem z Ignis na Wielkiej Sowie. Witam Was w miejsc, magicznym miejscu, gdzie przyroda łączy się z przygodą, przygoda łączy się z człowiekiem. Czujcie się jak u siebie w domu, bawcie się dobrze i czerpcie z przyrody wszystko to, co najlepsze.
Jesteśmy w fantastycznych Górach Sowich, tylko czy Góry Sowie tak naprawdę mają coś wspólnego z sowami?
Tak, jest z tym miejscem związana przepiękna legenda o siedmiu siostrach. Dawno, dawno temu były lasy, potężne lasy, gdzie okiem sięgnąć, tam one występowały, gdzieniegdzie na polanach były potworzone jakieś osady. No i w tych lasach niedaleko Kamionek mieszkał pewien e, szlachcic o imieniu Wacław. Miał siedem córek, pięknych, mądrych, pracowitych. Chciał dla nich jak najlepszego losu. Wychowywał, dbał o nie, chciał księcia dla każdego z nich. Lata mijały, panny dorastały, pojawiali się coraz to nowi kawalerowie, ale wszyscy nie...
Ale księcia brakowało.
Ale księcia nie było. No i niestety zrobiło się tak, że panny chciały poczuć życie, a nie chciały być zamknięte w swoim grodzie, chciały zobaczyć, poznawać świat, doświadczać życia. No i szukały jakiegoś sposobu i któregoś pięknego dnia w okolicy pojawił się nieznajomy, dziwnie ubrany, o ciemnej karnacji skóry. Zaczęły z nim rozmawiać, bo był gościem Wacława. I on w tajemnicy przed Wacławem podarował im taką piękną, jedwabną chustę, która miała pewną magiczną moc. Pozwalała na kilka minut zamienić się w jakieś specjalne zwierzę, które sobie ktoś zamarzył.
Marzenia każdego.
No i jak one dostały tą chustę, to zdały sobie sprawę, że dostały fenomenalne narzędzie do tego, żeby uciec spod opieki ojca. Schowały się pod tą chustę i w nocy, gdy wszyscy spali, uciekły z osady pod postacią siedmiu zajączków. Uciekały sobie w ten sposób, zając szybko biega, jest niepozorny, ucieka, więc nie zwracały na siebie uwagi. Gdy rano ojciec zorientował się, że nie ma córek w ich sypialniach, wpadł w wielką złość i ruszył za nimi w pościg, tylko nie bardzo wiedział, gdzie ma ich szukać. Biegał w różne strony, jeździł konno, nie potrafił znaleźć śladu swoich córek, więc poszedł po radę do swojej zaprzyjaźnionej wiedźmy, która też niedaleko tutaj mieszkała, i poprosił ją o radę. Ona zajrzała w swoje magiczne zioła, w swoje kamienie i runy, no i powiedziała, że siostry mają magiczną chustę, która sprawiła, że ukryły się pod postacią zajączków. No i uciekają przed nim, że chcą po prostu żyć i chcą poznać swoich partnerów do końca życia. Chciał zezłoszczony Wacław szukać zajączków, ale wiedźma go zatrzymała, powiedziała: słuchaj, dam ci bukową magiczną różdżkę, która sprawi, że też będziesz mógł się zamienić w jakieś zwierzę.
No i Wacław zamienił się w jastrzębia. Jastrząb szybki, zwrotny, zaczął lecieć przez las, to jego naturalne środowisko, wypatrzył zajączki. Jak zobaczyły zajączki, że są gonione przez jastrzębia, zamieniły się w sarny. Chyżym krokiem po skałkach uciekły, schowały się przed jastrzębiem. W tym czasie Wacław zamienił się w wilka i gonił za tymi sarnami. W geście rozpaczy, nie wiedząc już, co mają zrobić, dziewczyny zamieniły się w sówki, pochowały się po dziuplach, pochowały się po skałkach. I w tym momencie sprawiła się rzecz, o której były poinformowane, że tylko dwa razy mogą bezpiecznie skorzystać w przybranie w zwierzęcą, w zwierzęce ciało. Za trzecim razem już nie będą w stanie wrócić do ludzkiej formy. W momencie, jak ojciec zdał sobie sprawę, co zrobił, goniąc swoje córki, z rozpaczy zapłakał, wrócił do swojej postaci, zaczął szukać swoich córek, niestety już nie był w stanie ich znaleźć. Miejsce, w którym ostatni raz je widział, nazwano Skałkami Siedmiu Sówek. I od tego miejsca wzięła się nazwa Gór Sowich.
Tak, i te siedem sówek to miejscowość Kamionki. Będąc na wysokości kościoła, mijając kościół, podążając przecudnym spacerkiem, dochodzi się właśnie do tych skałek, do tych siedmiu sówek, do tych zaczarowanych sióstr, które chcąc wolności zostały uwięzione na zawsze.
W formie sowy. Co ciekawe, ponoć bardzo często słychać głosy, prawdopodobnie tych sów, które zawodzą nad swoim nieszczęściem.
No, Góry Sowie są jedną wielką tajemnicą, dlatego warto tą tajemnicę w nieskończoność odkrywać.